Paskudna sprawa.
Mocne, mocne, mamy własny język, mamy własną pościel, mamy swoje grzeszki, mniejszy, większy problem, ale dzięki słowu mamy to najmniej istotne, co nie? Ona nie chce zrzucać na mnie winy, tylko zrzuca z siebie swe ubranie, hej, nawet podczas spiny nie używa ani słowa, tylko wyjaśnia to ciałem, ej.
Powiem wam tak, taką pitewkę ja rozumiem, nie? Ciężkie jadą do siebie, medy jadą tu, albo tam lighty tam. Jest git, nie? Normalna taka pitewka to jest. Powiem wam tak, kiedyś rzadko kiedy można było spotkać, żeby cała drużyna jechała w jedno miejsce. Naprawdę. Rzadko kiedy. Ale teraz często takie coś się dzieje. Tylko to jest taka, nie wiem, no chujnia? Nie wiem. No tutaj masz fajną pozycję, nie? Klepiesz se ich jak chcesz. I to jest plus. Tutaj masz Isa. Chyba Isa będzie ci ciężko przebić, no właśnie.
Piątek wieczór, idziemy na balety. Gra już głośna muzyka, to zawsze jakoś cieszy. Drinki już czekają, oddechy przyspieszają. Już więcej nam nie trzeba, a teraz wszyscy się już dobrze bawią. Kieliszki na bar kładą, barman bierze już butelkę, poleje na rozgrzewkę. Co mnie wzmocni, nie zabije, lubimy dawać szyję. Każdy leży tutaj równo, o Boże, jak już późno. Są światła i tańczy cała sala, niech nigdy się nie kończy ten wieczór, wieczna zabawa. Całą noc, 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 leci shot, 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 a w głowie tylko wiksa, ona ciągle taka śliczna. Gasną światła i tańczy cała sala, niech nigdy się nie kończy ten wieczór, wieczna zabawa. Całą noc, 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 leci shot, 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 a w głowie tylko wiksa, ona ciągle taka śliczna.
Bo ten Is zajebiście gra, nie? Jakby tak zjechał, to by tyle nie dostawał, nie?
Pierwsza powtórka to jest. Jak coś, to dzisiaj obejrzę sobie 3 powtórki, nie? Zawsze 3 powtórki będą. Nie no, bitewka jest zajebista, nie? To zajebiste, że jest wszystko równo. Tutaj zginął. 3-3 jest. Tutaj mamy tego ziomeczka. Miał pecha. Ładnie.
O ile dać mam, by wrócić jeszcze raz tam, wrócić jeszcze raz tam, tam, tam. Nigdy nie dorastać, nieważne ile lat mam, nie możesz tego zabrać, zabrać. O ile dać mam, by wrócić jeszcze raz tam, wrócić jeszcze raz tam, tam, tam. Nigdy nie dorastać, nieważne ile lat mam, nie możesz tego zabrać.
Nie, bitewka zajebista.
Tak czasem na chwilę
Tylko jak to jest możliwe, że jedna osoba może więcej zrobić niż ten cały team, nie?
przeżyć to jeszcze raz. W działce zeruje browarka i spajka się pali ognisko i ślub.
No właśnie o tym mówię.
Się flaszka i ziomal na świeże na bipi po pół. Wszystkie te momenty chcę powtórzyć jeszcze raz. Jak 2K16 znowu, znowu mam ten stan. Wszystkie te momenty chcę powtórzyć.